Cześć, witam Was w kolejnym dniu, to już trzecim dniu i chyba ostatnim mojej wyprawy wędkarskiej. Trzeci dzień i trzy różne pogody, tym razem flauta, jak widzicie, zapowiadają opady deszczu. No miejmy nadzieję, że ta prognoza się nie sprawdzi. No nic, ja idę jak zwykle yy, szukać trzcinowego szczupaka, później spróbuję jeszcze raz tego okonia. Pokażę Wam w ogóle zaraz, yy, jak to wygląda z, z tymi odczytami na echosondzie, bo dla mnie to jest dziwne troszeczkę, ale to o tym opowiem później. No zapraszam do oglądania. Może się <laughs> uda złapać jakiegoś szczupaczka yy, troszeczkę większego. No zobaczymy, jak to będzie. Zapraszam. No zobacz, to wygląda mniej więcej tak, że jest naprawdę bardzo dużo tej ryby tu, a nie jestem w stanie po prostu wyciągnąć nawet jednego okonia. To wiem, że to są okonie, bo co jakiś czas podpływają do powierzchni, atakują tej z powierzchni, ale nic, po prostu na gumy, woblery, wiróweczki nic nie bierze. No i a tej, tej ryby naprawdę to jest bardzo dużo, bardzo dużo. To się tak, jak one podpływają, te, te, ta drobnica podpłynie do powierzchni, to się, tu się gotuje po prostu. No nic, no ale jak się nie da, to się nie da, no co zrobić. No tutaj pięknie to wygląda, takie odczyty. Ojejku, jejku. Kolejny jakiś maluszek taki, czterdziestocentymetrowy. No jest malutki na wirówkę. To ten przez cały czas mi walił w przynętę. Ojejku, jejku. Nie lubię na te wirówki łapać, o taki windziarz. Jest rybka, ale raczej mała. Okej. Go wyczepimy i I zmykaj. Czapla biała. No i kończę wędkowanie w dzisiejszym i od razu taki, to, to był taki dłuższy weekend, w którym wędkowałem. No, z ostatniego sesji trzy szczupaki, szczupaczki właściwie, też z płytkiej wody, próbowałem z głębokiej wody łapać z ośmiu metrów, nawet na dziesięć rzucałem, bo tam te, te ławice były nic. I na koniec postanowiłem trochę potrollingować, no i miałem takiego, taki jeden strzał wielki, że aż mi do zbrojkę <laughs> wygięło. Wędka, ten Sindorei Handing po prostu w pół się zgięła. Tą rybę czułem, no za dwie sekundy, no niestety spięła się. No na pewno najprawdopodobniej był to sum, bo, bo naprawdę strzał był niesamowity. No ale nic niestety nie wyjechało takiego fajnego. No może następnym razem będzie lepiej. Może uda się w końcu dobrać do tych okoni. No, jakoś tak dziwnie, dziwnie jest. Ale tak, też tak patrzyłem na ludzi, którzy łapali na żywca, a wiadomo, że żywiec jest dużo lepszy niż, na, szczególnie na, na okonie. Znaczy ogólnie też na szczupak jest lepszy, ale i jak się łapie okonie, to żywiec po prostu taki jest wyznacznikiem, czy te ryby żerują, czy nie. I, te, i, i panowie w ogóle nic nie łapali, tylko wpływali z miejsca na miejsce. Ja się tam co, co, co jakiś czas pytałem i nic, bez brań praktycznie. Więc no, taka pogoda, no, co zrobić. No, by następne wyjazdy były bardziej owocne w ryby. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie i do następnego.